Dariusz Motała i za chwilę opowie Państwu o tym, jak drużyna z Białegostoku kolejny rok z rzędu awansowała do europejskich pucharów. Słuchamy.
Zanim to nastąpiło, jeszcze cztery dni temu wszyscy w Białymstoku mieli zwiszone, zwieszone miny, bo przecież Cracovia pozbawiła Jagiellonię wicemistrzostwa. Co więcej, ta porażka przy Kałuży kosztowała e, ekipę trenera Probierza spadek poza podium. Dziś można było jednak zagrać w europejskich pucharach pod warunkiem wygrania w meczu z Ruchem Chorzów. A czy tak się stało? Zapraszam na najciekawsze fragmenty meczu Jagiellonia-Ruch Chorzów. Dziś w Białymstoku można było złapać dwie zdobycze. Europejskie puchary i, tut- i tytuł Króla Strzelców dla Tomasza Frankowskiego. W ekipie niebieskich trzy zmiany w wyjściowej jedenastce od pierwszej minuty. Nykiel, Lisowski i Olszar. W Jagiellonii przemeblowanie i to spore niespodzianki. Rafał Grzyb na prawej obronie, a Burchardt i Jarosław Lato tylko na ławce rezerwowych. Tomasz Frankowski i Rafał Grodzicki. Rozpoczynamy mecz, który miał przynieść po raz drugi z rzędu europejskie puchary Jagiellonii Białystok. Pierwsza kontrowersyjna sytuacja z trzeciej minuty pada w polu karnym Mladen Kasztelan, ale jak widzimy na tej powtórce dobra i pewna interwencja Michała Peskowicza, nie ma zatem karnego i wszystko odbyło się w zgodzie z regulaminem. piętnasta minuta, dośrodkowanie z rzutu rożnego, ponownie Mladen Kasztelan i teraz Peskowiczowi w sukurs przychodzi obrońca Ruchu Chorzów. To już dwudziesta minuta, dalekie wybicie Sandomierskiego, Kupisz wygrywa główkę, otrzymuje zagranie od Seratlicza, ponownie Kupisz w polu karnym. No i to była doskonała sytuacja, aby rozpocząć strzelanie goli na stadionie przy ulicy Słonecznej. Bardzo dobre podanie Seratlicza, ale Kupisz miał tylko jedną możliwość wyboru. Wszyscy pozostali piłkarze byli daleko za tą akcją. Jagiellonia z czwartego miejsca miała szansę na grę w europejskich pucharach pod warunkiem, jeśli oczywiście trzecie miejsce zajęłaby Legia Warszawa. No ale trzeba było tutaj pokusić się o trzy punkty. Przed momentem doskonała sytuacja. Olszar wypracował, wywalczył piłkę, zagrał jednak niedokładnie do Jankowskiego, ale to już czterdziesta trzecia minuta. Ponownie Sebastian Olszar, dośrodkowanie w pole karne i na dwie minuty przed końcem pierwszej połowy zapanowała cisza na stadionie przy ulicy Słonecznej. Maciej Jankowski zdobywa swego ósmego gola po fantastycznym dograniu piłki przez Sebastiana Olszara. Chorzowianie przystępowali do tego meczu po serii trzech porażkach. No i chcieli za wszelką cenę koniec tego sezonu dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście uwiecznić zwycięstwem. Druga połowa, zmiana w miejsce Makuszewskiego. Marcin Burchardt, to miało przynieść więcej akcji ofensywnych po stronie Jagiellonii. To miało przynieść też być może gola dla Tomasza Frankowskiego. Doskonałe podanie już na początku drugiej połowy, ale kapitan Jagiellonii oddał zbyt słaby strzał, aby zaskoczyć Michała Peskowicza. Ale ta zmiana naprawdę przyniosła sporo ożywienia. Jednak w pięćdziesiątej minucie doskonałą sytuację na podwyższenie rezultatu dla ekipy Waldemara Fornalika marnuje Sebastian Olszar. Dobre podanie Janoszki, ale Olszar spudłował w wyśmienitej sytuacji. I wreszcie sytuacja trzy minuty później, dośrodkowanie Burcharda i Tomasz Frankowski strzela czternastego gola w obecnych rozgrywkach. Fantastyczne dogranie, no i jeszcze piękniejsza główka Tomasza Frankowskiego. Pokazał, że potrafi strzelać w tym sezonie zza pola karnego. Potrafił, pokazał, że potrafi strzelać także głową, jak choćby w tej sytuacji. Ta bramka przyniosła nowe nadzieje w tym meczu Jagiellonii. Oni zaczęli grać zdecydowanie lepiej. To strzał Pejowicza minimalnie niecelny. Trener Probierz otrzymywał komunikaty, jak wygląda sytuacja. Otrzymywał dane ze stadionów, a więc z tych najbardziej zagrożonych terenów i z Gdańska, i z Zabrza. To sytuacja, po której w sześćdziesiątej trzeciej minucie drugą żółtą kartkę uzyskuje Serb Diokowicz. Dwa faule, pierwszy na Frankowskim, drugi na Burchardzie i pan Paweł Gil bez zastanowienia pokazał drugą żółtą kartkę i w konsekwencji czerwoną. Wreszcie siedemdziesiąta ósma minuta. Dośrodkowanie z lewej strony Seratlicza. Uniesiona ręka Tomasza Frankowskiego, ale nie ma piętnastego gola. Jest za to gol numer dwa dla Jagiellonii autorstwa Rafała Grodzickiego. Samobójcze trafienie. Fantastyczny przerzut na lewą stronę do Seratlicza. Czarnogórzec popatrzył, zagrał bardzo dobrą piłkę za linię obrony. Był tutaj Tomasz Frankowski i choć gola nie zdobył, to trzeba mu zapisać naprawdę spory udział w tej bramce, która rozstrzygnęła losy spotkania. A więc Jagiellonia wygrywa mecz z Ruchem Chorzów, zajmuje czwarte miejsce w sezonie dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście i gra w europejskich pucharach.
Lech nie gra w pucharach, milionerzy z Warszawy, czyli Polonia także. No a Jagiellonia, a Jagiellonia jednak wyrywa rzutem na taśmę to czwarte miejsce. No i, i zobaczymy, co te puchary przyniosą, bo zazwyczaj wiemy, że polskie drużyny w nich nie błyszczą. No ale jak mieliśmy rok temu mm, fajną przygodę z Arisem Saloniki, tak teraz liczymy, że od pierwszej rundy również pokażemy kibicom w Białymstoku, że Jagiellonia wciąż jest na fali wznoszącej.
Jak smakuje ta czwarta korona?
No fantastycznie dla, dla napastnika, dla snajpera jest to najwyższy laur i, i niezależnie czy ma się trzydzieści sześć lat czy dwadzieścia trzy, chce się ją zdobyć. Pierwszy raz zawodnik z Jagiellonii Białystok sięga po taką, po taką statuetkę. Jest mi niezmiernie miło, że czternaście bramek wystarczyło. No szkoda właśnie, że, że ci nasi polscy dwudziestolatkowie nie naciskali w tym sezonie, ale jestem przekonany, że, że w przyszłym Kucharczyk, Piech, Jankowski czy, czy inni no postarają się strzelić te dwanaście piętnaście bramek i, i zdystansują mnie oraz, oraz obcokrajowców.
A miałeś taką chwilę zwątpienia, że ta korona może ci uciec?
Oczywiście, że tak. Ja w ogóle na nią nie liczyłem, powiem szczerze, e, gdy widziałem, jak, jak w sezon wszedł Rudnevs i, i jakie bramki strzelał w europejskich pucharach, jak Andrzej Niedzielan strzelał gola za golem na początku sezonu, e, wiedziałem, że moim celem jest strzelenie góra dziesięciu bramek i, i znalezienie się gdzieś tam na szczycie e, klasyfikacji strzelców, ale w drużynie Jagiellonii Białystok, a nie całej Ekstraklasy.
Zatem na Podlasiu są puchary, ale też są najkrótsze wakacje spośród wszystkich ligowców. Jagiellonia już trzydziestego czerwca rozpoczyna boje w Europie i pytanie jest, gdzie zagra, jeśli UEFA nie dopuści stadionu przy ulicy Słonecznej. Pozostają dwie alternatywy: stadion w Kielcach albo stadion Polonii Warszawa przy ulicy Konwiktorskiej i nad tym w tej chwili najbardziej rozmyślają włodarze z klubu z Białegostoku. To już wszystko. Jagiellonia wygrywa z Ruchem dwa do jednego.
Dziękujemy, Darek.